Witajcie Skorpiony na czytaniu e, związanym z, re-, z relacjami z każdym znakiem zodiaku w czerwcu dwa tysiące dwudziestego roku. Jesteście na kanale Czary Mary, ja jestem Patrycja. Czas, czasówka jest pod filmem. E, Na końcu zrobimy trzy karty mm, anielskie e, jako karty rady, co w danej sytuacji zrobić. Jeśli chcecie mm, się dowiedzieć, to zapraszam. Zaczynamy w takim razie Skorpion z baranem. Dziewiątka buław. Słuchajcie, ktoś się czuje zagrożony w tej sytuacji, stawia mur z tych buław. Ostatkiem sił, ale będzie bronił swojego, swojego dobra, swojego wizerunku, swojego, swojej miłości, swojego dorobku. Albo wy będziecie razem bronić czegoś, albo wy tutaj będziecie się bronić między sobą. Jeśli ktoś z was bronił się przed tą drugą osobą, to tak, tak, tak będzie, nadal będziecie się lub nadal będziecie się bronić przed tym uczuciem. Czy może to nie chodzi o uczucie, znaczy to, bo to nie jest taka obrona, wiecie, że, że ja nie chcę, tylko tutaj chodzi o taką obronę, że ktoś już jest naprawdę, jest po jakiejś walce yy, i czuje jeszcze zagrożenie w tej sytuacji. Yy. I wie, że, że gdyby jeszcze jakiś atak przyszedł, to musi być zbudowany ten, ten mur, żeby wróg się nie przedostał, bo już za dużo cierpień, za dużo zranień tutaj się wydarzyło. Skorpion, który ma byka. Król mieczy. Tutaj jest wierność w tej karcie na pewno. Wierność na zasadzie dotrzymam danego słowa, bo jestem człowiekiem honorowym.
<coughs> Król Mieczy również ym, nie potrafi mówić o swoich uczuciach otwarcie. Coś go blokuje przed tym. <coughs> O Jezus, przepraszam. <coughs> Prawda. Coś go blokuje tak wewnętrznie. To nie jest osoba, która potrafi mówić. Być może to będzie czas dla Was takiego ochłodzenia chwilowego, gdzie nie będziecie rozmawiać o tych uczuciach, gdzie to nie jest, gdzie to nie będzie najważniejsze, ale to wcale nie będzie oznaczać, że ta druga osoba gdzieś tam, znaczy, że, że mimo tego, że nie ma tych słów, to gdzieś tam jest jakaś zabawa innymi. Nie, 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 bo Król Mieczy to osoba wierna, honorowa, mająca swoje zasady. Jeśli pytacie o pomyślność jakąś tam, czy, czy ma ten związek perspektywę w tym miesiącu? Ma, to na pewno. Z tym, że no to nie, to nie są, to nie ma tutaj otwartości uczuciowej, ale jest ta zgoda i jest ta pomyślność dla związku. Skorpion z bliźniętami. Szóstka buław. Po pierwsze, możecie być na oczach wszystkich. Może się wiele osób Wami interesować, co tam u Was, jak tam u Was, ale myślę, że to w takim, w takim kontekście, że coś osiągnęliście razem, wygraliście jakąś walkę, czy w tej relacji któraś ze stron wygrała coś i, i w związku z tym, że, że jest ta radość, jest ten triumf, to inni mogą Was za to chwalić. Także w tym miesiącu, w tym miesiącu czujecie taką mm, radość z, z, z wygranej walki o coś. To może też oznaczać, że ktoś tutaj będzie zdobywał czyjeś, czyjeś, czyjeś względy, tak? Będzie się o kogoś ubiegał, będzie musiał pokonać jakieś przeszkody, ale to się zakończy triumfem. Więc, więc tak czy siak pozytywnie i fajnie, bo jakby buławy, no to jest ta strona, wiecie, taka wizerunkowa, że się komuś podobamy, że mamy powodzenie płci przeciwnej i, i u Was właśnie w tej relacji ten miesiąc może w takiej energii się przedstawiać. Skorpion, który ma raka. Rycerz denarów. Tu słuchajcie, są dosyć takie poważne plany wo- wobec Was, wobec tej relacji. Tak, ta relacja w tym miesiącu będzie w kategorii takiej bardzo, bardzo stabilnej, bardzo przyszłościowej, jednak bez szybkości działania to się będzie działo gdzieś tam powolutku, powolutku. Ktoś będzie w Waszą stronę szedł lub Wy razem będziecie iść w stronę tego dostatku, podejmiecie jakieś malusieńkie kroczki, by do tego dążyć, ale to wszystko będzie, wiecie, z takim nie na łapu capu, tylko to będzie wszystko przemyślane, konkretne, zdecydowane i jakby idziemy. Więc tutaj bardzo fajna energia. Skorpion i lew. Rycerz kielichów. Rycerz kielichów mówi Wam, że w tym miesiącu Wasza relacja może wyglądać bardzo romantycznie. Ale też rycerz kielichów, musimy zwrócić uwagę, że on jest takim, takim człowiekiem, który gdzieś tam skrywa te swoje uczucia, bo nie jest do końca, bo, bo się wstydzi, bo jest takim wstydziochem, który niekoniecznie umie rozmawiać z kobietami, który niekoniecznie gdzieś tam potrafi się uzewnę- ruszyć z uzewnętrznieniem się, ale jeśli już to zrobi, to naprawdę potrafi dać bardzo dużo miłości, bardzo dużo namiętności, bardzo dużo tego całego romantyzmu i, i pokazuje wszystkie uczucia, jakie ma. Więc y, jeśli, jeśli ktoś kogoś takiego ma, lubi, y, to bardzo proszę, y, macie tę oto osobę przed, przed sobą na wyciągnięcie ręki. Poza tym może ta karta też mówić nam o tym, <clears throat> o jakimś polepszeniu w, w tej relacji w czerwcu, że tutaj dojdzie do jakichś może być może wyznań uczuciowych, tak, jeśli ta osoba się przełamie, być może będziecie jakoś razem spędzać czas dość, dość miło i, i romantycznie i będą, będziecie mogli wynieść z tego miesiąca bardzo miłe wspomnienia. Skorpion, który ma pannę. Trójka buław.
To będzie przychylny czas dla Was. Coś, na co czekacie, coś, na co czekacie, jest już na wyciągnięcie Waszej ręki. Działaliście w jakiejś, w jakiejś wierze, tak? Jakiś cel Wam przy, przy, przyświecał. Teraz czekacie na owoce tej swojej pracy i już widzicie na horyzoncie światełko w tunelu, gdzieś tam y, możecie zobaczyć jakby tą, tą swoją, te, te wyniki swojej pracy, tak? Ale poza tym, jeśli chodzi o y, miłość, to y, trójka buław też jest dość przychylną kartą i mówi o powodzeniu, y, mówi o planach na lepszą przyszłość, czyli takim y, angażowaniu się w to, co się dzieje, tak? Więc yy, i Wy może zaczniecie w tym miesiącu pracować nad tą, nad tą swoją relacją, angażować się yy, w nią bardziej yy, niż do tej pory. Jeśli byliście z kimś skłóceni, to yy, też oczywiście to jest pogodzenie się, gdzieś tam dojście do porozumienia. Skorpion i waga. Umiar. To jest pozytywna karta, ale tutaj nie ma ani wzlotów, ani upadków, ani fajerwerków, ani gdzieś tam jakichś wież latających i krzeseł. To jest energia, w której jest taka stabilność. Tyle, ile dajecie, tyle otrzymujecie i w sumie czujecie się z tym dobrze. Czujecie synchronizację z naturą, ze swoją sytuacją, ze swoim życiem. <clears throat> Czujecie synchronizację z tą drugą osobą. Po prostu jest tak... Boże, zawsze przy tej karcie mi brakuje tego słowa. Mam to w głowie. Oczywiście ja to widzę, tylko nie potrafię tego z siebie wydostać. Chodzi o ten umiar, chodzi o to, że mm, trochę o powściągliwość, ale trochę też o działanie. Żeby ani tego, ani tego nie było za dużo i za mało. Żeby te emocje były na takim wyrównanym poziomie. Wydaje mi się, że tak to będzie wyglądało w tym miesiącu, drogie skorpiony. Dobrze, a skorpion ze skorpionem ma as denarów. Wy znajdujecie szansę na coś w tym miesiącu. Być może podejmiecie jakieś kroki do zamieszkania razem, być może podejmiecie jakieś kroki do wzniesienia tej relacji na poziom wyżej. Być może tutaj też będą brane pod uwagę aspe-, pod uwagę aspekty finansowe, jakieś wspólne planowanie przyszłości, być może zmiana pracy. Poza tym możecie zagrać w jakiegoś lotka, żeby sprawdzić, czy ten as denarów faktycznie przyniesie Wam jakieś szczęście. Ale jeśli chodzi o miłość, to jest w ogóle asy to są takie, wiecie, szanse, szanse od losu, że teraz musicie to zrobić, teraz musicie zadziałać, jest szansa, jest reakcja, żeby, bo, bo ta szansa przejdzie Wam koło nosa, więc miejcie oczy szeroko otwarte, bo być może wpadnie Wam coś do głowy, coś ba-, naprawdę bardzo pozytywnego i fajnego, co przyniesie bardzo dużo korzyści związane z tą relacją. Więc tutaj musicie patrzeć na wszelkie znaki i bądźcie czujni. Skorpion i Strzelec. Czwórka mieczy. W tym miesiącu albo sobie będziecie odpoczywać, może gdzieś chcecie wyjechać. Teraz zaraz jest długi weekend. Może, może będziecie chcieli razem wyjechać, odpocząć. Może komuś jest potrzebny odpoczynek od tej relacji, od tego, od tej codzienności. Z drugiej strony może ktoś musi coś sobie przemyśleć, jeśli jest cisza, to, to ta osoba się regeneruje, zbiera myśli, zbiera siły na to, by móc iść dalej. Nie jestem w stanie powiedzieć, czy dalej do Was, czy dalej gdzie indziej. Na razie patrzymy tutaj na ten czerwiec. I w tym miesiącu poświęćcie czas na medytację, na regenerację, na pracę nad sobą, na to, żeby oczyścić swoją głowę, swoją duszę, żeby zrobić sobie reset. Być może w poprzednich miesiącach było tego wszystkiego już troszeczkę za dużo i teraz potrzebujecie odpocząć. Razem czy oddzielnie to na pewno potrzebujecie odpocząć. Skorpion i Koziorożec. U Was będzie flirt, będzie dobra zabawa, będzie... Nie widzę tu zobowiązań, słuchajcie. To trójka kielichów to nie jest, to nie są zobowiązania, to jest przyjaźń, to jest koleżeństwo, to jest dobra zabawa, to są imprezki, to jest taka lekkość ducha, lekkość chwili. Czerpiemy teraz, tu i teraz czerpiemy z tego, z tego, co nam los daje. Skorpion i wodnik. Dwójka buław. Tutaj uważajcie na rzeczy, które się dzieją za waszymi plecami, jeśli chodzi o tą relację. E, może niekoniecznie to muszą być zdrady, e, Ale ogólnie rzeczy, które się dzieją za waszymi plecami. Poza tym możecie dochodzić do jakichś porozumień, do jakichś uzgodnień, do jakichś ustaleń, ale czy to jest na tle mm, uczuciowym? No i właśnie może w związku z tym będziecie mm, zmuszeni podjąć jakąś decyzję. Może staniecie przed y, jakimś dylematem, może będziecie musieli coś rozmyślać. Mm. Nad czymś rozmyślać się mówi, Boże. Poza tym, mm, w związku z tym, że gdzieś tam będziecie mieli poczucie tego, tej rozterki i, i działania za plecami, może pojawić się poczucie braku stabilizacji przy tej osobie. Nie będziecie mm, wiedzieć, może, możecie mieć takie, um, takie odczucie, że może to jednak nie jest to, czego bym chciał, chciała. Poza tym może tutaj się uaktywnić, słuchajcie, różnica charakterów, tak? Ktoś, ale nie wiem, czy to nie ma wpływu teraz na czerwiec, jakieś tam, jakieś tam astrologiczne rzeczy, że niektórym po prostu odwala. <coughs> Ale to też trzeba wziąć pod uwagę, że gdzieś tam każdy z nas ma inny charakter, inne rzeczy inaczej odbiera. Na to mają wpływ też różne zewnętrzne czynniki. Ale może też w tej, w tej dwójce buław jakby odnajdziecie też wiele drogowskazów, tak? Podczas tych rozmyślań może uda Wam się pewne kwestie sobie wyjaśnić. Bo ogólnie możecie mieć jakiś dylemat. I skorpion z rybami. Ci się będą bić. Tu naprawdę ktoś będzie walczył o swoje. Tych buław w ogóle dla Ciebie, drogi skorpionie, jest z tego co widzę raz, dwa, trzy, cztery, pięć kart. To prawie połowa.
Prawie połowa, e, prawie połowa działania. Więc wcale się nie dziwię, że tutaj, e, tutaj nadal zostajecie w takiej energii, że będziecie o coś walczyć, będziecie dochodzić swojego. Tylko tak naprawdę już to nie będzie tak, że wy sobie z kimś w myślach będziecie, będziecie się zastanawiać, tylko po prostu normalnie, legalnie będziecie tak, staniecie do walki na, na, na argumenty. Być może te wasze uczucia w tym czerwcu mogą być dość takie burzliwe. Może ktoś będzie chciał przekraczać wasze granice, będziecie walczyć o to, żeby, żeby to się nie wydarzyło. Bez waszej wiedzy, tak? Tu też może być jakiś problem z komunikacją, słuchajcie. No w związku, no, no w związku z tym, że problem z komunikacją, no to jeszcze jakieś takie potyczki słowne, tak, jakieś punkty zapalne, na to musicie uważać, żeby to się nie skończyło jakąś awanturką. Wy tutaj musicie naprawdę z tymi rybkami ostrożnie, błagam. Nie kłócimy się, wyjaśniamy i nie, nie kłócimy się. Dobrze, zapraszam do kart anielskich. Trzy karty dla Skorpiona. Patrzcie, wyobrażacie sobie, że nie, nie chce mi się wybrać ta trzecia karta?
Dobra, mam. <coughs> Wybierzcie sobie jeden, dwa lub trzy. I ja już przechodzę do czytania. Bądź asertywny. No to chyba dla tych ryb, dla, dla tych skorpionów, co mają rybki. Słuchajcie, Wam przeczytam tą kartę. Ta sytuacja wymaga od Ciebie przejęcia samodzielnej kontroli. Musisz uzyskać całkowitą pewność odnośnie własnych uczuć, a następnie podążać konsekwentnie w kierunku spełniania marzeń. Musisz się przy tym wykazać odwagą i pewnością siebie. Poproś o wszystko, czego Ci potrzeba i nie tłum swojego prawdziwego zdania tylko po to, by zadowolić innych. Pamiętaj, że zwracanie uwagi na swoje potrzeby nie jest czymś, za co powinieneś przepraszać. Ustal odpowiednie granice z osobami ze swojego otoczenia, by stworzyć bezpieczne i sprawiedliwe środowisko. Nakieruj swoje działania na uzyskanie szacunku, jaki jest Ci należny, a następnie z odwagą pójdź przed siebie. Słuchajcie, bardzo mądra karta, e, która faktycznie przed chwilą rozmawiałam z moją siostrą i e, była, i ona opowiada, że jest teraz ze swoim synem na placu zabaw e, i jakiś tam chłopczyk, e, syn jej ma już siedem lat, słuchajcie, i jakiś tam chłopczyk pięcioletni, e, wiesz, bawił, wiecie, bawił się czymś, Szymon do niego podszedł i zapytał, co, co robisz? A ten chłopczyk wstał, kopnął go w piszczel i poszedł, poleciał do matki swojej, która siedziała z koleżankami i zaczął tak przeokropnie płakać i krzyczeć, że go boli, że tamten go pobił i w ogóle, i w ogóle, no po prostu masakra. Tamte wszystkie się zaczęły patrzeć na moją siostrę. Moja siostra zawołała z tego swojego syna. Mówi, coś się wydarzyło. No i dzieciak, dzieciak powiedział, że no nic, no że, że tamten go kopnął. No i Angelika na szczęście, ta moja siostra patrzyła na niego, tak? Więc, więc widziała, co się, co się zadziało. No ale jakby wiecie, poszła i mówi, że, że tam, no, że, że przepraszam, ale że, że nic się nie stało i taka była, wiecie, naprawdę bardzo miła. Te matki były, tak patrzyły mm, dość pogardliwie. I ja nie uważam tego za, wiecie, za dobrą postawę, bo powinno się jakby zwracać uwagę na takie rzeczy i asertywnie bronić swojego człowieczeństwa, tego, że mamy prawo do życia bez, bez takich, takich sytuacji. I ja myślę, że też ta karta trochę o tym mówi, żeby nie, nie musieć przepraszać za, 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 za chęć, za chęć tego dobra dla siebie. Ustalmy jasno granice, na co możemy ludziom pozwolić, a na co im nie pozwalamy. I niech oni się tego, do tego dostosują, bo jeśli nie potrafią, to bardzo im przykro, ale nie możemy takich osób trzymać wokół siebie.
Bo to nie jest dla nas dobre, że ktoś nam wchodzi w naszą przestrzeń w momencie, gdy my mamy poukładane wszystko, to przychodzi człowiek i wszystko burzy. I o tym też była trochę y, mowa w dziewiątce buław i w tej piątce buław, w pierwszej i w ostatniej karcie, słuchajcie, otwierającej i zamykającej czytanie. Że musimy wyznaczać te granice i nie dać się y, stłamsić. Są rzeczy, które chcemy dla siebie, dla naszego dobra, które nas uszczęśliwią. I do, dąż, dążmy do tego pra, prawą ścieżką i nie wstydźmy się tego. Dwójeczki. Dobrobyt. To, na co czekasz, ten dobrobyt, na który oczekujesz, <clears throat> czy to materialny, czy uczuciowy, to do Ciebie przyjdzie. To do Ciebie przyjdzie. Wybaczcie, ale ja dzisiaj chyba będę czytała dla Was te karty anielskie. Jakoś nie mogę się z nimi dzisiaj dogadać. Znaczy, no nieważne. Wielkie bogactwo jest w drodze do Twojego życia. Twoje plany przyniosą dobrobyt oraz zagwarantują Ci poczucie bezpiecznej przyszłości. Pamiętaj, że kiedy będziesz podejmował działanie mające na celu zamanifestowanie się Twoich snów, będziesz pod nieustanną opieką aniołów. Dobrobyt nie zawsze musi być natury materialnej. Możesz poszukać możliwości zamanifestowania nowych pomysłów, powiększenia grona przyjaciół, uzyskania doskonałego zdrowia lub znalezienia miłości. Ta karta może oznaczać również napływ tego typu skarbu do Twojej codzienności. Wznieś ręce ku niebiosom, by wyrazić wdzięczność za za wszystko, czego potrzebujesz. Czyli to, co y, wspomniałam, przyjdzie do Was ten dobrobyt. Dostaniecie to, czego chcecie. Tylko manifestujcie. Musicie, nie możecie teraz odpuścić, musicie nadal manifestować i działać w kierunku tego, co Was uszczęśliwi, tego Waszego dobrobytu. I dziękujcie za każdym razem za to, co dostaliście i za to, co jeszcze dostaniecie. Bo wszystko, co dostajemy, to ma być dla nas pewnego rodzaju nauką, pewnego rodzaju mm, darem, który będziemy mogli wykorzystać. Powodzenia. I trójeczki. Decyzja należy do Ciebie.
W tej karcie yy, przekaz jest następujący. Decyzja <laughs> należy do Ciebie. Nie, no tak serio. E, tutaj wszystko, co miało się już wydarzyć, to się wydarzyło, słuchajcie. E, I tylko od Ciebie zależy, czy to weźmiesz teraz, czy, czy nie weźmiesz tego. Bo y, już masz to na wyciągnięcie ręki. Jeśli masz jakieś trudności z podjęciem decyzji, spróbuj poprosić o znaki, która z decyzji będzie, e, będzie dobra. Ja może zrobię jeszcze jedno takie czytanie, też jakiś czas temu robiłam, mm, jeśli chodzi, chodzi o decyzję w czerwcu. Ok? Niech to, e, niech to tak będzie, zobaczymy, e, co z tego wyjdzie. Więc e, tutaj tak naprawdę decyzja należy tylko i wyłącznie do Ciebie. E, To Ty musisz zdecydować, mm, godząc ze sobą serce i rozum, e, co dla Ciebie będzie najlepsze, jak czujesz, e, w którą stronę masz iść, jaką decyzję podjąć i w którą stronę pokierować, na które tory pokierować swoje życie. Skorpiony, trzymam za Was mocno kciuki i życzę udanego miesiąca i do usłyszenia.